Do końca kwietnia dwa tysiące czternastego roku, wypełniając P I T, mamy możliwość przekazania jednego procenta należnego podatku dochodowego radomskim organizacjom pożytku publicznego. To możliwość wsparcia organizacji w swoim najbliższym otoczeniu i naszym regionie oraz cennych przedsięwzięć i inicjatyw z różnych dziedzin życia. To również forma pomocy dla osób będących w potrzebie.
Gorąco Państwa proszę, mieszkańców Radomia, o to, abyśmy pamiętali o tym, że radomskie organizacje pozarządowe również bardzo potrzebują tego wsparcia, tej pomocy. Realizują zadania dla nas wszystkich, dla mieszkańców Radomia, pamiętając o nas na co dzień, nie tylko raz w roku, realizując bardzo często zadania, które wspierają i samorząd gminny, ale inne obszary funkcjonowania.
Radom po raz kolejny rozpoczął kampanię dotyczącą przekazywania jednego procenta radomskim organizacjom pożytku publicznego. W tym roku przebiega ona pod hasłem Zostaw jeden procent w Radomiu. Na terenie naszego miasta działa trzydzieści siedem organizacji posiadających status O P P, a także sześć zarządów i kół terenowych o zasięgu ogólnokrajowym. Jak informują pracownicy radomskich urzędów skarbowych, z roku na rok coraz więcej osób przekazuje jeden procent podatku na organizacje pożytku publicznego.
Kwoty są bardzo różne, bo to jest od e, kilkudziesięciu groszy. Największa kwota, jaką drugi urząd przekazał, to było blisko czterdzieści tysięcy złotych od jednego, od jednego podatnika. Także chęci e, tylko i kampania informacyjna, między innymi też e, państwa, to, to, to naprawdę dużo.
Przekazanie jednego procenta podatku jest bardzo proste.
Wypełnienie zeznania, wypełnienie tego wniosku jest naprawdę bardzo proste. To polega wyłącznie na wpisaniu K R S i kwoty jednego procenta wykazanej w zeznaniu podatkowym. Także chyba nic prostszego.
Podobnie jak w latach ubiegłych, w Centrum Organizacji Pozarządowych działającym w strukturach Urzędu Miejskiego wolontariusze udzielą bezpłatnej pomocy w rozliczaniu P I T dla osób chcących przekazać jeden procent swojego podatku radomskim O P P. Zapraszają zwłaszcza seniorów, emerytów, rencistów, osoby starsze, samotne, które mogą mieć określone trudności z wypełnieniem P I T. W tym roku wolontariusze w C O P będą też wykorzystywali możliwość przekazania P I T do Urzędu Skarbowego drogą elektroniczną.
Chciałem, proszę Państwa, bardzo gorąco zachęcić wszystkich, abyśmy korzystali z możliwości wysyłania deklaracji podatkowych, zeznań podatkowych drogą elektroniczną. To naprawdę bardzo ułatwia pracę zarówno państwu, jak i nam w pracy.
Największymi radomskimi beneficjentami jednego procenta są między innymi Hospicjum Królowej Apostołów, Caritas Diecezji Radomskiej oraz Radomskie Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami. Aby ułatwić mieszkańcom Radomia dotarcie do informacji o lokalnych organizacjach pozarządowych, w wielu dostępnych miejscach rozmieszczone zostaną plakaty i ulotki z wykazem radomskich O P P i krótkim instruktażem przekazywania jednego procenta podatku dochodowego. Baza lokalnych organizacji pożytku publicznego dostępna jest pod adresem w w w kropka radom kropka p l ukośnik C O P.